Znajdujemy się przy ulicy Stoczniowców Gdańskich tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, przy tablicy informacyjnej, którą wydała, wykonała gmina Międzyrzecz, na której niby jest to plan miasta Międzyrzecza z bardzo wieloma błędami. Ja, ja doliczyłem się ponad czterdziestu uwag. Mimo pisania, już pisz, napisałem już trzeci raz uwagi do, do tej tablicy i wiele elementów, to nie jest tablica informacyjna, tylko to jest tablica dezinformacyjna. I nawet tak sztandarowe inwestycje jak tereny zielone, które były rewitalizowane przy osiedlu kasztelańskim, na Winnicy, na łące kolejowej, nie są uwzględniane na tej mapie. Brakuje na tej mapie między innymi szkoły S P cztery i wielu, wielu innych elementów, które, o których ja opisałem do, do gminy. Nie wiem, dlaczego urzędnicy nie reagują na to, co im się napisało. Po prostu nie czytają, czy nie wiem. To jest wydana, to nie jest mapa informacyjna z planem miasta, tylko mapa dezinformacyjna. Nie ma wykonawcy, nie ma skali mapy, nie wiadomo, gdzie jesteśmy, w którym miejscu. Także to jest po prostu no, wydawanie pieniędzy w błoto.